Witajcie, z tej strony TheLightSidePlayer i w dzisiejszym odcinku z plemion ze świata 214 chciałem powiedzieć, że nie da się ukryć i myślałem, że to jest dla wszystkich oczywiste, że na tym świecie jestem jak zwykle przegrany. Moje wioski były wielokrotnie niszczone, czyszczone. Ostatecznie je straciłem. Jedną straciłem, drugą zostawiłem dla plemienia. Ostatecznie obie moje wioski trafiły do plemienia ekipa z Jeepa, w którym grałem. Ja uważam, że kiedy byłem w plemieniu, zachowywałem się lojalnie, brałem udział w akcjach, robiłem co mogłem, mimo że, jak mówię, no mistrzem w plemionach nie jestem, gram dla przyjemności, głównie żeby spotkać się z ludźmi w mojej sytuacji. Natomiast otrzymałem wiadomość, no, która no, podłamała mnie i zbiła mnie z nóg. Jak widzicie, jestem na ekranie logowania do gry i jak wchodzę na świat 214, to mojej wioski już nie ma. Postanowiłem usunąć tu konto. Powód tego jest taki, że pojawiły się do mnie pretensje, że gram na tym świecie. No tak jak mówiłem, ja byłem przegrany, a tymczasem mój już dawny przyjaciel chyba napisał do mnie wiadomość, że nakręcam sobie odcinki, zakładam nowe plemię. No cóż, no tak jak mówię, no chyba jest oczywiste, no że poniosłem porażkę po raz wtóry. No i cóż, chciałem podziękować osobom, a może najpierw jeszcze powiem, żeby nie zapomnieć, i to plemię, które założyłem, no to chyba było no oczywiste, no że ono no nie będzie miało szans powodzenia, no tylko tak je sobie założyłem fabularnie, no zresztą się rozpadło od razu.
Z tym światem no nie wiązałem już nadziei i będę oczekiwał na przyszły świat, ale o tym na końcu. I tak chciałem podziękować osobom z mojego byłego plemienia, w którym grałem, ekipa z Jeepa, te, które zrozumiały moją sytuację, jaka była prawda, i od których usłyszałem słowa wsparcia. Chciałem również przekazać pozdrowienia, bo o tym zapomniałem. Pisało do mnie sporo osób z plemień Rohan, że oglądają odcinki, bardzo się z tego cieszę. No chociaż przywódcę macie dziwnego, bo Mikes pisał do mnie, żebym go chwalił na swoich odcinkach za pomoc. A tymczasem, kiedy go poprosiłem o pomoc, usunął mnie z listy znajomych, tak więc Mikes, no nie wiem, nie rozumiem twojego postępowania, ale rób jak uważasz. No i tak jak mówię, ta wiadomość od mojego przyjaciela mnie no podłamała. No ale cóż, straciłem ostatnio pracę, tracimy przyjaciół, a jak mówi przysłowie niedźwiedzie, prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie. Oto także będę szedł dalej własną drogą, nawet jeśli będę musiał iść samotnie. I ja czekam na świat, zaraz zobaczę sobie, które były światy. Na 215 tylko tak jestem kontrolnie, tam w ogóle nie gram. To teraz powinny być światy 216 i 217. Świat 217 na pewno będzie z farmą, to no ja zamierzam wrócić na świat z farmą, ponieważ pamiętam, że na tych światach udało mi się znajdować fajne plemię i coś pograć. Chociaż też nie zawsze, nie ma reguły. Będę musiał wrócić do farmienia, ale jakoś z tym sobie będę musiał poradzić, jeśli chcę grać dalej. A więc cóż, dziękuję wam, że oglądaliście. No niestety, no zakończyło się jak się zakończyło moją porażką. No nie mogę trafić w jakieś dobre miejsce, gdzie bym mógł grać i się rozwijać. No i cóż, pozdrawiam was, do zobaczenia w przyszłym świecie. Amen.